To teraz słuchaj, ile masz lat?
A czemu to akurat takie pytania?
Ile masz lat, kurwa, powiedz!
25. A to może grzeczniej, bo tu
Potrafisz powiedzieć, ile masz lat?
Wojciechu, spokojnie.
25.
25. Byłeś w wojsku?
Rozmawiaj z nim spokojnie.
Byłeś w wojsku?
Bo może nie rozumie.
Znaczy patrząc na wasz szury, no to żaden z was nie był.
Byłeś w wojsku, kurwo! Pytam się ciebie, czy byłeś w wojsku! Kurwa, jak do ciebie mówię, to odpowiadaj jasno na pytania! Skurwysynu, w ogóle to ci nie dotyczy, że jesteś daleko ode mnie!
Wojtek.
Pytam się ciebie, czy byłeś w wojsku, Polaku! Byłeś w wojsku, Polaku, czy nie byłeś?
Powinniście się zaszczepić. To ewidentny brak szczepionek z waszej strony.
Byłeś w wojsku, odpowiedz mi na pytanie, czy byłeś w
Wojtek!
Wojtek!
wojsku, kurwo!
Spokojnie.
Młody człowieku,